Cześć, witam serdecznie moi drodzy. Pierwszy raz to robię, więc nie mam wprawy, ale mam nadzieję, że pójdzie mi sprawnie i szybko. Skoro już zapoznałam Was z Waszymi ulubionymi wyborami gry miesiąca grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no to nadszedł czas, abyście poznali Waszą grę roku, a właściwie dwie Wasze gry, gry roku, a tak naprawdę to dwadzieścia takich gier. Będą to dwie topki, dwie dziesiątki. Jedna to, jak już zapowiadałam, statystyczne wybory spośród tych dwunastu miesięcy, w ramach których głosowaliście, a druga to Wasze głosowanie na grę roku i to od razu bardzo raz jeszcze dziękuję, chylę czoła. cztery tysiące czterysta czterdzieści głosów to jest wynik, to jest Wasz wynik w ramach tego głosowania, więc super dziękuję za tę aktywność. Od razu przypomnę Wam o tym, że już teraz możecie i zachęcam bardzo serdecznie do tego głosować na grę miesiąca stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ona również wejdzie do gry roku tego roku. Natomiast w ramach gry miesiąca stycznia do wygrania dwie planszówki, czyli Terrors of London z dwoma dodatkami od wydawnictwa Portal Games oraz pstrykaneczka pod tytułem Palec Boży od sklepu Gry Bez Prądu. A więc moi drodzy, wasze paluszki w ruch, klikajcie, wygrywajcie i głosujcie na grę miesiąca. Od razu Wam powiem o świątecznej nagrodzie, którą wyciągnęłam jeszcze spod choinki. Tam jeszcze troszkę pudełek zostało dla Was. Wyświetla się ona teraz na ekranie, a Wasze zadanie jest bardzo proste. Wystarczy dołączyć do grona subskrybentów, do czego Was bardzo, ale to bardzo serdecznie zachęcam. Natomiast jeśli chodzi o grę roku, tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego, na pewno się ona pojawi, ale troszkę inaczej ją sobie zrobimy. Przede wszystkim będziecie głosować na gry wydane w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i będziecie głosować na nie na początku przyszłego roku, aby wszystkie gry, które ukażą się aż do samego końca roku, miały, miały szansę dostać się do tego rankingu. Natomiast do głosowania na grę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego jeszcze, jeszcze wiele miesięcy. Zachęcam Was do aktywności comiesięcznego udziału w tej, w tejże zabawie, a teraz poznacie wasze, wasze wybory i myślę, że obie te top listy będą ciekawe, będą, będą interesujące i, będzie, i będą jakieś zaskoczenia. Dla mnie były, więc sądzę, że i dla Was, że i dla Was również. Zachęcam, abyście zajrzeli również do opisu, bo poza linkiem, poza odnośnikiem do gry miesiąca stycznia znajdziecie również tam, a co? Oczywiście wyniki konkursu. Do zgarnięcia były gry sponsorowane przez wydawnictwo Galakta, więc kto będzie grał w West Knights, druga edycja, Rycerze Pustkowi, proszę szukać swoich danych, a kto będzie grał w Wampir Maskarada Dziedzictwo, sprawdzajcie koniecznie. No a teraz, a teraz zacznę sobie właśnie od tych statystyk, czyli tych gier, które najchętniej trafiały co miesiąc na Wasze stoły, które skradły sobie Waszą uwagę, waszą, wasze serducha planszowe w, przez ostatnie dwanaście miesięcy. I to będzie, jak już powiedziałam, top dziesiątka. No to miejsce dziesiąte, moi drodzy. Zrobiło się gorąco, ponieważ tutaj znalazła się taka ognista propozycja od Stefana Felda, czy też, czy też Stefana Felda. Ja powiem Wam szczerze, że tą grą Stefan mnie absolutnie do siebie przekonał. Też bardzo lubię i cieszę się, że Bonfire do tej top dziesiątki się dostał. Bonfire to gra, gdzie pływamy sobie statkami, z, z wysepek pobieramy strażniczki, które to kroczą ścieżką, którą musimy im najpierw wyznaczyć, zbudować po to, aby rozpalić ów ogień, a my sobie w tym czasie układamy Tetrisa na planszy, a więc całkiem sympatycznie to wygląda. Kto z Was nie zna gry Bonfire, bo być może ogląda mnie po raz pierwszy, odsyłam również do opisu, tam będzie mnóstwo linków i odnośników i w tamtych materiałach dotyczących poszczególnych gier mówię trochę więcej, a więc tą dychę otwiera właśnie ta propozycja, czyli, czyli moi drodzy Bonfire, co na miejscu dziewiątym, czyli w co gracie chętniej. Tu mam taką ściągawkę. Otóż na miejscu dziewiątym sfrunęła gra na wasze stoły, sfrunęła gra, której ja nie mam, ponieważ z mojej kolekcji ona z kolei wyfrunęła. Natomiast skrzydeł i ogólnie ptactwa tam <laughs> nie zabraknie. Na skrzydłach propozycja od Elizabeth Hargrave. Moi drodzy, ptaszki układamy sobie w różnych lokacjach na planszy. Jest naprawdę kolorowo, uroczo. Musimy te ptaki nakarmić różnego rodzaju pożywieniem. No i jaj też nie zabraknie, równie kolorowych, a więc na skrzydłach to miejsce dziewiąte. Natomiast na miejscu, na miejscu ósmym znalazła się gra, gdzie wybieramy się w kręte labirynty podziemi, aby chwycić tam artefakt, chociaż niekoniecznie pierwszy lepszy, bo będzie nam zależało na takim cennym, a więc ów krętymi, mrocznymi korytarzami przemieszczamy się i staramy się robić to tak, aby za dużo nie, nie nahałasować, bo jak tytuł brzmi, smoka nie należy drażnić, a on tam gdzieś śpi. Brzdęk, <laughs> bardzo fajna seria, o której szeroko opowiadałam na kanale, zarówno o podstawowej wersji, tej kosmicznej i dodatkach, więc także tych z Was, którzy są tutaj może niezbyt często albo po raz pierwszy, odsyłam, bo warto, zresztą Wy to wiecie, bo Brzdęk tutaj znajduje się na miejscu ósmym, na siódmym miejscu. Natomiast gra, która, która pojawiła się tutaj i dla mnie wywołała pewne zaskoczenie, natomiast bardzo Wam się spodobała gra Łąka, moi drodzy, która wygląda przeuroczo, a którą wypożyczyłam, więc też jej tutaj nie mam, nie pokażę fizycznie. Natomiast gra, w której wędrujemy sobie w odróżnieniu do Brzdęka nie w podziemiach, tylko na wierzchu, tak? Po, po kwiecistej łące są różne zwierzątka, roślinki, zbieramy je sobie i myślę, że rodzinnie to bardzo dobrze się sprawdza. Na siódmym miejscu. Natomiast miejsce szóste, moi drodzy, sprawdzam, gdzie ją mam. O, mam. <laughs> Na, miejsce, na miejscu szóstym znalazła się Duna Imperium. O, proszę, Duna Imperium, tutaj wszystko staje na głowie. Gra, w której będziemy zajmować strategiczne lokacje na planszy, ubiegając innych graczy i zajmując im <laughs> te miejsca. Gra, w której będziemy zawierać sojusze, zrywać sojusze.
A wszystko przez przyprawę, najcenniejszą przyprawę w całej galaktyce, w całym wszechświecie, która znajduje się tylko i wyłącznie na Diunie. Diuna Imperium, moi drodzy, na miejscu szóstym. Cóż znajduje się na miejscu piątym? Tu pozwólcie, że podmienię sobie pudełka, bo to nie będzie wcale duże, ponieważ to jest kompaktowa wersja większego pudła, czyli Gloomhaven Szczęki Lwa. Jeśli zapytacie, w sumie czemu Gloomhaven Szczęki Lwa na tak niskiej pozycji, jeśli spodziewaliście się, że, że będzie wyżej, to tylko przypomnę, że premiera tej gry odbyła się w sierpniu, a więc miała raczej relatywnie mniej czasu w stosunku do konkurentów, <laughs> aby, aby zająć wyższe pozycje. Niemniej jednak piąte miejsce to uważam, że to uważam, że miejsce wysokie, bo od razu, jak się tylko pojawiła w premierze, wskoczyła na pierwszą pozycję i później już była jak najbardziej obecna, więc bardzo chętnie graliście w tę mniejszą, kompaktową, bardzo praktyczną wersję dużego, opłasego pudła, jakim jest Gloomhaven. Więcej o tej grze też opowiadałam w obszerniejszym materiale, więc jeśli, jeśli jesteście ciekawi, to również Was odeślę. A teraz przechodzimy sobie do miejsca czwartego, czyli tuż przed podium. Gra, która ma bardzo, bardzo stabilną pozycję i w której znów przeniesiemy się w kosmos, tylko z Diuny zmienimy sobie planetę na Marsa. Na Marsa, którego tak uwielbiacie terraformować, terraformacja Marsa. Tak jeszcze sięgnę sobie, bo z nowości, jeśli chodzi o ten rok, no, pojawiła się terraformacja Marsa, ekspedycja Ares. W tę miałam okazję zagrać raz, a te ogrywam, więc, więc zobaczymy, jak wpłynie to na Wasze wybory, na Wasze wybory w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i absolutnie niczego nie sugeruję. Terraformacja Marsa, moi drodzy, tuż przed podium. No więc teraz poznajcie trzy najchętniej wybierane przez Was przez ostatnie dwanaście miesięcy planszówki w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Kto jest ciekaw, co tu będzie? Każdy pewnie. No więc na miejscu trzecim pozostajemy wciąż w kosmosie, tyle że już nie będzie statycznie, tylko lecimy. Lecimy sobie o takim właśnie frachtowcem. Jest wielkie pudło, trzeba zrobić więc więcej <laughs> miejsca na tym trzecim miejscu. No i też mamy, mamy tutaj sporo grozy, mroku, bo jest horror, science fiction, a Wy tak bardzo lubicie tych intruderów tutaj <laughs> ubijać. Nemezis, moi drodzy, jak widać, na miejscu trzecim, ponieważ Nemezis cały czas gdzieś tam się utrzymywał i sobie wędrował blisko czołówki, finalnie zajmując miejsce trzecie w ramach gry roku, czyli tej, w którą najchętniej graliście w, w skali dwunastu miesięcy roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i czas na dwa pierwsze miejsca, czyli miejsce drugie. Do miejsca drugiego muszę się dokopać, więc dajcie mi momencik, tylko przestawię sobie te propozycje, które już widzieliście. Otóż na miejscu drugim gra, w której szukamy zaginionej wyspy Arnak. No to myślę, że już ją znaleźliście. Zaginiona Wyspa Arnak to gra, którą, która, którą bardzo lubię, która bardzo mi się podoba, jak tylko mam okazję, to również sięgam i gram. Opowiadałam o niej szerzej, <laughs> więc, więc odsyłam. Gra, w której eksplorujemy kolejne świątynie, odkrywając kafle, walcząc ze strażnikami, ale najpierw musimy się tam dostać, więc trzeba odpowiednio zbudować sobie, zbudować sobie deck i ścigać się w swoistym wyścigu o punkty zwycięstwa. Pewnie każdy z Was już się domyśla, co znajduje się na miejscu <laughs> pierwszym i raczej nie będzie tutaj wielkiego zaskoczenia i szoku, choć szokujące jest to dla samego Everdella, bo stanął mi na głowie przez chwilę. Everdell, oczywiście król królów, gra, gra ze zwierzątkami, które, które wysyłamy w lokacje, aby dostarczyły nam surowców, a na podstawie tychże pozyskujemy nowe karty, budujemy, rozbudowujemy naszą osadę, zapraszamy nowych mieszkańców i to wszystko naprawdę bardzo, bardzo uroczo. Wygląda na tyle uroczo, że absolutnie skradło wasze serca, stoły planszowe, dusze i co tam jeszcze. A więc Everdell, jeśli chodzi o te statystyczne wybory w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przechodzimy teraz do waszego głosowania i dziesiątki, tylko zrobię sobie tutaj miejsce. No to e, dziesiąte miejsce, czyli otwarcie tego rankingu, który pewnie najbardziej Was interesuje, e, to tutaj wiedzie gra, od której robi się aż smacznie i tutaj postaram się, aby jedzenie mi się nie rozsypało, chociaż, e, chociaż nie będzie to wcale łatwe. Fast foodowe imperium, jakie będziemy budować, czy też budujecie, e, bo pewnie nadal gracie w Food Chain, otwiera tę dziesiątkę, a więc moi drodzy, boję się, że znowu mi się te wszystkie hamburgery <laughs> i kole wysypią. To miejsce dziesiąte, które skradło gdzieś tam z końcem roku wasze raczej żołądki, bo chyba już tutaj nie do końca serca, pewnie <laughs> żołądki, choć tak naprawdę my tutaj bardziej ekonomicznie, a nie, a nie smakowicie będziemy decydować. Miejsce dziewiąte to gra, która, która troszkę mi w odmętach zaginęła. Odmęty Grozy to, to gra z ukrytymi rolami, to gra, w której płyniemy sobie parowcem Atlantika, który jest podzielony na obszary, w których rozmieszczamy bohaterów i w których pojawiają się również przerażające istoty z owych głębin, a więc przemieszczanie się po lokacjach będzie miało tutaj znaczenie i dbanie o to, aby nasz parowiec nie zatonął. Spodobało Wam się to na tyle, że wskoczyła ta gra na miejsce dziewiąte, jeśli chodzi o, o Wasze głosowanie. Miejsce ósme, moi drodzy, sprawdzam, gdzież ja podziałam. Och, jest. Miejsce ósme, moi drodzy, zmienimy zupełnie klimat, bo tutaj, tutaj kropla czy szklanka wody jest wręcz na wagę złota, <laughs> ponieważ w West Knights Rycerze Pustkowi, edycja druga, która notabene było, była nagrodą, e, nagrodą w ramach gry roku właśnie, to gra, która zabiera nas na bardzo pustynny, suchy kontynent Australii, która jednak nie przypomina Australii, ponieważ jest to sceneria po nuklearnej wojnie, a więc mamy tam Mamy tam owych rycerzy, czyli naszych bohaterów, którzy będą walczyć z przerażającymi stworami, e, które są zmutowane i które mają różne wszczepy. Tak jak powiedziałam, tutaj na wagę złota i woda, i paliwo, i naboje. I to wszystko toczy się właśnie w takiej scenerii, więc ja sama też West Knights e, bardzo lubię, spodobał mi się i też myślę, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będzie na mój stół e, trafiać. Na miejscu siódmym e, pojawią się na planszy chłopaki, może niekoniecznie <laughs> rycerze, czy raczej pojawiali się, bo to jest Wasz wybór, jeśli chodzi o głosowanie na grę roku w ramach roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Clash of Cultures, jak widać, monumentalna edycja, więc całkiem sporo chłopaków, którzy chętnie wychodzą na planszę, aby walczyć, bo rozwój cywilizacji również odbywa się walką i generalnie w tej strategicznej grze rozbudowujemy sobie cywilizację, budujemy miasta i wygląda to dość bogato. Ja jeszcze poza oglądaniem nie miałam okazji spróbować, ale to jest mój plan na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a Wasz wybór na miejscu siódmym. Przechodzimy do miejsca szóstego i tutaj tak naprawdę powróci, powróci ta gra, która już tutaj była chwilę temu, <laughs> czyli terraformacja Marsa. Czy Wam się udało tego Marsa steraformować? No myślę, że tak. <laughs> My możemy się już tam na tego Marsa spokojnie przenosić, że jest, że jest tam już i odpowiednia temperatura, i zielono, i ma, jest czym oddychać, więc może śmiało. Czemu nie? Na miejscu szóstym terraformacja Marsa. Słuchajcie, pozostaniemy od razu przy miejscu piątym, jeśli chodzi o Wasze głosowanie. Pozostaniemy w kosmosie i znów, i znów będziemy lecieć. <laughs> Więc robimy nieco więcej miejsca, bo pudło spore, wypchane po brzegi, sporo grozy, sporo horroru i sporo intruderów. Mam nadzieję, że Wasze rozgrywki nie wyglądały tak jak moja sprzed dwóch dni, kiedy pozdrawiam Cię, Bartek. Bartek to mój patron, który przyjechał zagrać ze mną, co prawda w Nemesis Lockdown, ale w momencie, kiedy losował swój, swojego pierwszego intrudera z worka, zgadnijcie, co wyszło. No przecież, że królowa, która goniła nas przez następne rundy i różnie było z, tą, z tym uciekaniem. Mnie to nie dotyczyło, bo ja sobie byłam na drugim piętrze, gdzie miałam prąd i generalnie całkiem mi się nieźle wiodło, ale ostatecznie wszystko skończyło się dla nas, dla każdego z nas <laughs> nieciekawie. Tutaj lecimy, natomiast intruderzy też są, też są ciężcy do pokonania, szczególnie królowa, moi drodzy. Dobrze, miejsce czwarte, czyli tuż przed podium i znów zostajemy sobie, proszę Państwa, w kosmosie. Tyle, że już teraz dolecieliśmy, niekoniecznie statkiem Nemesis, dolecieliśmy <laughs> na Dune, bo tam jest owa cenna przyprawa. Chyba intruderzy jeszcze o tym nie wiedzą, natomiast wiemy my. No i właśnie tutaj toczy się walka o dominację, więc, więc podstępy, intrygi, zrywane sojusze czy zawierane jak najbardziej w Dune się dzieją. I to jest gra, która skradła wasze serca. Nie dziwię się, bo też bardzo ją lubię. Moi drodzy, miejsce trzecie, drugie oraz pierwsze. I tu myślę, że będą, że będą zaskoczenia, bo pewnie się domyślacie, jakie trzy planszówki się tutaj znalazły, ale jeszcze nie wiecie, w jakiej kolejności, więc, więc myślę, że nie jeden z Was się zdziwi, kiedy pokażę, co się znajduje na miejscu trzecim, a później będzie zastanawianie się, jak się ułożyło <laughs> miejsce drugie i pierwsze. Everdell, moi drodzy, który królował, jeśli chodzi o Wasze statystyczne wybory. Natomiast no, trzecie miejsce to jest wciąż wysokie miejsce, bo pudło, bo podium, więc Everdell, to już sobie tutaj tego Everdella um, zostawię. No i teraz e, mogę Wam powiedzieć, że bardzo mi było miło obserwować, e, jak wygląda rywalizacja o miejsce pierwsze, drugie, drugie i pierwsze. I gra, która znalazła się ostatecznie na miejscu drugim, przez długi czas prowadziła, ale jednak, ale jednak, no proszę, to jest to pudło. Gloomhaven, Szczęki Lwa, więc pewnie już wiecie, co jest na miejscu pierwszym. To miejsce drugie, no i okej, nie trzymam Was już więcej w niepewności. To jest Wasz wybór. To jest Wasz wybór, jeśli chodzi o głosowanie na grę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tu naprawdę różnica niewielka, ale to jest jednak zwycięzca, a to jest nasze podium. Każda z tych planszówek, moi drodzy, jest według mnie warta uwagi. Z wszystkich, które się tutaj pojawiły, warto zerknąć. Gdybyście byli tymi graczami, którzy gdzieś tam może zaczynają, sprawdzajcie sobie opisy, zachęcam do tego. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za tak liczny udział i głosowanie. Zachęcam, aby w tym roku było jeszcze lepiej. No i widzimy się w piątek. Zapraszam na materiał, bądźcie koniecznie. Tymczasem życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.